My mamy w tej chwili, dzisiaj jest, nie ma liści, nie ma ten, to jest słychać po prostu jak jeżdżą samochody duże, jest wszystko słychać. Ja drzwi, okno otworzę, ja słyszę. Przyjdzie lato, są liście, jest ładnie, spokojnie, a ja będę miał w tej chwili 10 metrów od smród i ubóstwo, za przeproszeniem.
Znaczy,
A tam stoją w tej chwili stoją cztery budynki i następne się budują.
dobrze.
Jak było robione ten wariat, dlaczego miasto, przepraszam, dlaczego miasto wydawało pozwolenie na budowę tych domów?
Ja właśnie o tym chciałem powiedzieć.
Można było wstrzymać się od tego.
Znaczy już, no bo właśnie może zacznę.
Ja nie wiem, czy pan sobie dzisiaj postawi budynek 10 metrów od tego.
Mam pytanie do głównej dyrekcji, bo wychodząc tu na spotkanie widzę, że to wszystko się sypie. Schodzimy z A4 i może zostawmy, może oszczędzimy mieszkańcom tyle zdrowia, bo ja widzę, były obiecanki, że w 2013 my jedziemy w kampanii i może Państwo wypowiecie, nie denerwujcie się, bo najbliższych 20 lat, 30 nie zrobimy, bo dzisiaj słyszałem, że z A4 rząd premiera Tuska schodzi, a my się bawimy tutaj, ludzie się denerwują, my w centrum się trujemy, a to będzie zostawione na 20 lat. Może uczciwie powiecie, nie ma pieniędzy, bo nie ma i przestańcie ludziom truć głowy, bo schodząc tutaj na zebranie, wy zgadza się, że schodziliście z A4 dzisiaj i nie będzie pieniędzy, dopiero Kościerzyna, która zawsze była zapomniana. Chociaż tutaj by się należało, bo 80% to są, tutaj jest siedziba i premier Tusk powinien się nam odwdzięczyć, bo go tyle wybierało. Ale przestańcie tu w tej chwili bujać ludziom i zostawcie ich lepiej w spokoju i może chociaż my do końca na ten cmentarz nas zaprowadzą, bo tak blisko jest, bo ja przeszedłem już dwie operacje i nie wiem, czy ja wrócę.
Proszę pana, jeżeli dobrze rozumiem,
I się pytam, czy to jest realne. I czy to jest prawda, że z A4 zeszliście dzisiaj?
Dziękuję, właśnie chciałem zapytać.
Widzę problemy te, że obwodnica nie powinna iść w granicach miasta Kościerzyny, ponieważ każda obwodnica na świecie jest budowana poza granicami miasta. Jeden ewenement jest, że w Kościerzynie ona w granicach miasta ma powstać. Nie wiem, czyje to są interesy. W trakcie kampanii wyborczej docierały do mnie sygnały, że na trasie tej obwodnicy posiadają działki pan burmistrz i pan Jaroniec, geodeta, który wykonywał prace geodezyjne. Chciałbym, żeby oni się do tego ustosunkowali w prasie i odpowiedzieli na te pytania. Jaki interes mają, żeby Tędy szła ta obwodnica. Ja z kolei słyszałem w wypowiedziach pana burmistrza, że będzie budowane uzdrowisko, a nie miasto rozwijało się przemysłowo. I to mnie tutaj dziwi.
Czyli wariant nie odpowiada panu.
Nie odpowiada ze względów zdrowotnych dla tego miasta, bo cały smog pójdzie na miasto.
No, czy spotkanie ma typowy charakter informacyjny, który już nic nie zmieni. Takie jest moje zdanie, odczucie po tym spotkaniu.
Że jest za późno?
No, na pewno jest, znaczy za późno. Każde spotkanie miało charakter informacyjny. Nie było w moim przekonaniu żadnej takiej konsultacji. No i taki wariant, ktoś tam podjął taką decyzję i taka zapadła. I w tej chwili jest kwestia tylko tego rozwiązań czysto technicznych, a nie zmiany wariantu, czy przebiegu w takim czy w innym miejscu. Ten wariant przebiega, tak jak wynika z przedstawionej sytuacji, maksymalnie w granicach administracyjnych miasta. Nie wiem dlaczego, ale tak jest, prawda? Nie w jak najmniejszym stopniu przebiega po terenach wiejskich. Co to powodowało, kto spowodował taki, a nie inny przebieg, to nie do mnie pytanie.
To, co podkreślaliśmy, my prezentujemy materiały bardzo robocze, materiały robocze, które poddaliśmy dyskusji i liczymy na konkretne wnioski mieszkańców, właścicieli terenów przede wszystkim przyległych, co do oczekiwań w zakresie przede wszystkim dostępności, bo ta sprawa, tak jak mówiłem, jest otwarta, dostępności do działek przyległych. Ja podkreślę i powtórzę, że o ile przebieg obwodnicy jest ustalony decyzją środowiskową, o tyle wszystkie rozwiązania projektowe około obwodnicowe, że tak się wyrażę, one cały czas są sprawą otwartą, czy to drogi dojazdowe, czy zjazdy, czy chodniki. Dzisiaj była poruszana również sprawa ekranów. To są wszystkie takie sprawy, które jeżeli pojawią się wnioski, one będą rozpatrzone i jeżeli będą zasadne, to one mają szansę jeszcze znaleźć się w tej dokumentacji. Ona jest w tej chwili w fazie roboczej, a zatem nic jeszcze nie jest przesądzone, jest szansa na uwzględnieniu jeszcze wiele, wiele rozwiązań, ale tych, tak jak mówię, towarzyszących. Jest możliwość kierowania drogą pisemną, mailową lub faksem na adres Generalnej Dyrekcji Oddział w Gdańsku, ulica Subisława. Tam proszę do Generalnej Dyrekcji wszystkie wnioski kierować. I jeszcze ważna informacja, do 7 marca, tylko do 7 marca czekamy na te wnioski. To też jest uwarunkowane tym, aby zgodnie z harmonogramem tą inwestycję przygotowywać. Będziemy tylko do 7 marca te wnioski rozpatrywać, które do tego terminu wpłyną.
Ale wariant się